Pisuar kolejny raz próbuje zaatakować Dariusza Jońskiego oraz rząd koalicji 15 października za spółki Skarbu Państwa. Pisiorki zostawili syf po sobie z wielkimi korupcjami, gdzie doili obywateli do dna wysokimi cenami, a teraz jakiś pisuar próbuje wkręcić ludziom manipulacje. Dlatego nie możemy dopuścić do tego, by pisuary wróciły do władzy. Więc w maju głosujemy na doktora Rafała Trzaskowskiego. Zostaw kciuka w górę, subskrybuj z dzwoneczkiem oraz udostępnij materiał na innych platformach społecznościowych, by każdy zobaczył prawdę na temat pisuarów.
Bardzo dziękuję. Firma Beko, która produkuje pralki, lodówki, zwalnia prawie 1800 osób w Łodzi i w Warszawie, we Wrocławiu. Audi zamyka fabrykę w Brukseli, pozbawia pracy 3000 osób. Co ciekawe, od 2018 roku zajmuje się produkcją modeli tylko elektrycznych. Po 170 latach upada francuska palarnia kawy Café Lega. A do Brukseli przyjeżdżają tysiące pracowników europejskiego przemysłu, który łącznie zatrudnia około 30 milionów pracowników całej Unii Europejskiej i protestują. Jeden z nich z Polski, ze związków zawodowych mówi tak: przemysł jest podstawą gospodarki, ale widzimy, że miejsca pracy są likwidowane między innymi przez regulacje związane z dążeniem do neutralności klimatycznej. Z tego powodu zamknięto fabrykę silników spalinowych w Bielsku-Białej, a problemy ma hutnictwo, wygaszane są piece, jak ten w Krakowie. Pracę tracą tysiące ludzi. Chcemy Europy socjalnej, a nie pełnej bezrobocia. To jest tylko kilka tygodni, ale taka jest sytuacja w Europie. I tym się Europa musi różnić od reszty świata, że reaguje na takie sytuacje i pomaga tym ludziom. Uważam, że inwestycje w gospodarkę, obniżone ceny energii dla przemysłu, uproszczenie procedur i rewizja ETS 1 i ETS 2 to może zbudować konkurencyjną gospodarkę względem Chin i Stanów Zjednoczonych. Dziękuję.
There is a blue card from Mr.
Jest do pana błękitna karta od posła Rzońcy. Czy pan się zgadza?
Tak, bardzo dziękuję, pani przewodnicząca. Panie pośle, wymienił pan wiele firm, które zwalniają ludzi w tej chwili w Unii Europejskiej. Dlaczego nic pan nie wspomniał o tym, że rząd, z którego pan pochodzi, rząd Donalda Tuska, w tej chwili w ogóle nie dba o spółki Skarbu Państwa? 10 tysięcy zwolnień zapowiadanych w Poczcie Polskiej. Kilka tysięcy zwolnień w spółce Skarbu Państwa PKP Cargo. Dlaczego pan o tym nie wspomina, tylko mówi pan o prywatnym biznesie, który zwalnia? Dlaczego nie chce pan przyznać tego, że w Polsce mamy potworny problem z funkcjonowaniem?
Just 1 minute, please. Stop.
Bardzo,
Question with blue card are just also the
Jedna minuta na pytanie.
30.
Kaczyńskiego z Polski, który przez 8 lat rządził Polską. Wymienił pan dwie spółki, PKP Cargo i Poczta Polska. PKP Cargo, kiedy państwo przejmowaliście Władzę. Cena akcji wynosiła blisko 80 zł, kiedy oddawaliście władzę, wynosiła 16 zł i była na skraju bankructwa. Jeśli chodzi o Pocztę Polską, państwo chcieliście ukraść wybory w Polsce i zamiast Państwowej Komisji Wyborczej chcieliście, żeby to Poczta Polska organizowała wybory. Oczywiście ona tego nie zorganizowała, bo nie była w stanie, ale poniosła z tego tytułu ogromne, ogromne koszty. Państwo doprowadziliście do upadku wiele firm. Dziwię się tylko, że pan tutaj dzisiaj wstaje bezczelnie na tej sali i próbuje zganiać na kogokolwiek innego. 8 lat waszych rządów to są właśnie likwidacje wielu firm. Dziękuję bardzo.
Thank you, Madam President, Commissioner.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu, drodzy koledzy, koleżanki. Chciałbym podziękować Komisji za ten ważny wniosek ustawodawczy. Przewodnicząca von der Leyen powiedziała kiedyś, jeżeli jest się rodzicem w jednym kraju, jest się rodzicem we wszystkich krajach. Chciałbym również podziękować Radzie i panu Szłapce za deklarację, że będziemy pracować nad tym dokumentem podczas polskiej prezydencji, która rozumie rzeczywiste wyzwanie leżące w sercu tego wniosku. Jako prawnik muszę podkreślić, że wniosek ten nie ma na celu ingerowanie w krajowe prawo rodzinne, czy nie chodzi tu o regulowanie macierzyństwa zastępczego, czy regulowanie czegokolwiek innego w państwach członkowskich. Chodzi to o zagwarantowanie każdemu dziecku w Unii Europejskiej pełnego pakietu praw, jeśli chodzi o okoliczności jego narodzin i niezależnie od nich, by nie było zagrożenia, że utraci prawnych opiekunów, rodzicielstwo, dostępu do opieki zdrowotnej tylko dlatego, że rodzina przeprowadzi się do innego europejskiego kraju. Jedną z kwestii najbardziej praktycznych i doraźnych z tego wniosku to
Situation where a child legal parent.
sytuacja, w której rodzicielstwo jest prawnie uznawane w jednym państwie członkowskim, ale nie w innym, co może przełożyć się na utratę praw rodzicielskich przez jednego lub oboje rodziców, czy też może przełożyć się na utratę narodowości, dostępu do opieki zdrowotnej. To przekłada się na długie i kosztowne postępowanie prawne. Unia Europejska polega na swobodzie przemieszczania się, niedyskryminacji i pewności prawa. Musimy zapewnić, by te zasady miały równe zastosowanie do wszystkich rodzin. Wniosek ten nie dotyczy polityki, dotyczy on ludzi i w szczególności dzieci. Dziękuję.
Panie komisarzu, największym wyzwaniem, przed którym stoją dziś rolnicy, jest niska opłacalność, a nawet jej brak. Rolnicy w Europie, zwłaszcza wschodniej, borykają się z rygorystycznymi regulacjami oraz nieuczciwą konkurencją produktów spoza Unii Europejskiej. Przedstawiona przez Komisję wizja dla rolnictwa i żywności zawiera m.in. dialog z rolnikami, o czym często zapominają instytucje europejskie, jak to miało miejsce w przypadku umowy z Mercosurem. Dziś jednak najważniejszym problemem dla rolników jest biurokracja, nadmierna sprawozdawczość, przesadne wymogi formalne. Rolnicy oczekują uproszczenia zasad, dostępu do wsparcia finansowego i grantów, zwłaszcza dla mikro, małych i rodzinnych przedsiębiorstw rolnych, a także rewizji Zielonego Ładu i zatrzymania umowy z Mercosurem. Propozycja Komisji idzie w dobrym kierunku, ale to zaledwie mały plaster, panie komisarzu, na wielką ranę europejskiego rolnictwa.
Tak naprawdę mówimy o jednym, że w centrum europejskiej gospodarki jest człowiek i tym różnimy się od innych krajów, różnimy się od krajów, które są autorytarne, ponieważ najważniejsze jest to, żeby każdy człowiek miał zapewnione swoje prawa, również prawa pracownicze. Ale chcemy rozmawiać również o konkurencyjnej gospodarce, chcemy rozmawiać o nowych rozwiązaniach związanych z uproszczeniami, które są bardzo potrzebne po to, żeby europejskie firmy mogły konkurować, również konkurować z innymi krajami, co jest bardzo istotne w tej sprawie. Potrzebny jest dialog społeczny i proszę również Komisję Europejską o to, żeby zawsze w każdej sytuacji, z którą się mierzymy, ten dialog społeczny, z jednej strony strona związkowa, strona pracownicza, z drugiej pracodawcy, żebyśmy zawsze dochodzili do kompromisów. Tak to próbujemy robić w Polsce. Uważam, że to są najważniejsze rozwiązania i szczególnie teraz, kiedy również przekierowujemy naszą uwagę na przemysł obronny, to także muszą być te działania, które podejmujemy w dialogu z tym środowiskiem. Dziękuję bardzo.
Bezpieczeństwo Europy to nie jest tylko hasło polskiej prezydencji. To również jest wyzwanie, przed którym stoi dzisiaj cała Europa. I powiem absolutnie wprost, musimy się dozbroić, bo Putin wcale się nie chce zatrzymać na Donbasie, nie chce poprzestać na Ukrainie i nie jest prawdą, kiedy mówi teraz, że już nie chce, żeby ludzie ginęli. Bo gdyby tak było, to by 3 lata temu nie atakował Ukrainy. Otóż, choć wiem, że jeszcze na tej sali są osoby, które by chciały robić interesy z Putinem, choć ich jest coraz mniej na szczęście, i szerzą tutaj Rosyjską propagandę, między innymi to, co mówi Russia Today, to jest najwyższy czas, żeby powiedzieć stop i dość. Dość już tego. My dzisiaj musimy zbudować europejską polisę ubezpieczeniową i żeby tak było, musimy zainwestować ogromne pieniądze w uzbrojenie. I ten plan Komisji Europejskiej, żeby wydać do 800 miliardów euro właśnie w uzbrojenie, jest bardzo dobrym pomysłem. Tylko musimy to zrobić szybko, bez debat, bez konsultacji, bez rocznych dyskusji. Po prostu musimy to zrobić zaraz, bo my nie mamy czasu. I chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Polska chce przenieść z KPO, z Krajowego Planu Odbudowy prawie 30 miliardów złotych na to, żeby właśnie zainwestować w uzbrojenia, bo bezpieczeństwo dla Europy jest dzisiaj najważniejsze.
Please come to an end now.